Najważniejszym elementem tego systemu militarnego, choć nie ma go, panie ministrze, w PMT, oczywiście są polscy żołnierze, którzy są dumą wszystkich Polaków i ich efektywność stanowi o bezpieczeństwie, ale wspaniali żołnierze, mężczyźni, kobiety, szeregowcy, podoficerowie, oficerowie nie mogą być skuteczni, jeśli nie będzie nowoczesnego uzbrojenia. Dlatego to wszystko, co w tym dokumencie przed chwilą przez pana ministra podpisanym się znajduje, jest właśnie dla nich, żeby ich efektywność była lepsza. Przekładając to na bardziej wojskowy język, to co dla mnie osobiście jest najważniejsze, to rażenie. We wszystkich tych programach wymienionych przed chwilą przez pana ministra przewija się właśnie rażenie, aby skuteczność operacyjna dla dowódców pododdziałów, oddziałów, związków taktycznych, ale również, żeby ten najważniejszy strategiczny element, mianowicie odstraszanie, został zapewniony. Rażenie musi być tutaj priorytetem. Myślę, że wszystkie te programy, które zostały wymienione, są oczekiwane zarówno przez dowódców pododdziałów, jak i wszystkich pozostałych szczebli dowodzenia. Dla dowódców pododdziałów na pewno najistotniejsze jest rażenie, te, które jest zbudowane na platformach lądowych. Jeżeli chodzi o Rosomaki, sprawdzone w walce, produkowane w kraju z ogromnym zaufaniem żołnierzy, będą wyposażane w kolejne elementy zwiększające tą zdolność, nowe wieże bezzałogowe, które będą dla wszystkich platform, mówię tutaj o Rosomakach, jak również nowych platformach Borsuk. Integracja z systemami Spike na pewno pozwolą efektywnie wykorzystywać i prowadzić działania bojowe przez dowódców pododdziałów. Do dowódców oddziałów to wszystko, co jest w planie dotyczące rażenia, a więc mówię tutaj o krabach, również ewidentnie i w znaczący sposób zwiększa rażenie. I cieszę się, że te środki finansowe, które zostały przeznaczone w PMT na te zdolności, właśnie w ten sposób się zmaterializują. Jeżeli chodzi o kolejne strefy, tak to po wojskowemu nazwę, dowódcy związków taktycznych szczególnie oczekują na właśnie wprowadzane systemy zdolności operacyjnej HOMAR, czyli na wyrzutnie HIMARS, które od 30, od 70 aż do 300, przepraszam, kilometrów będą w stanie zapewniać rażenie wszystkich celów, zarówno dla dowódców dywizji, ale również i na poziomie komponentu, bo mówimy tutaj o rakietach, które na 300 kilometrów są w stanie wykonywać to rażenie. Współczesna walka nie odbywa się bez manewru również w obszarze i w domenie powietrznej, zatem śmigłowce uderzeniowe, te, które Będą realizowane w programie Kruk, zapewnią dla dowódców związków taktycznych szybki manewr ogniem tam, gdzie on będzie potrzebny. Zatem odmieniając kolejny raz tą zdolność dotyczącą rażenia, jestem tutaj szczególnie usatysfakcjonowany, że będziemy zastępować również flotę naszych śmigłowców uderzeniowych w nowocześniejsze platformy. Manewr musi być wsparty tutaj osłoną od napadu środków powietrznych, zatem rażenie w tym obszarze nie tylko jeżeli chodzi o program Wisła, który w 2022 roku już dwie baterie będą osłaniać krytyczną infrastrukturę i te najważniejsze elementy szczebla strategicznego, ale również jeżeli chodzi o dowódców związków taktycznych, to system NAREW zapewni mobilność wykonywania tych zadań. Zatem kolejny raz sobie pozwolę tutaj odmienić to słowo rażenie, jest bardzo istotne. Wspomniane tutaj przez pana ministra myśliwiec piątej generacji wprowadzi nas w kompletnie inną zdolność, taką, która pozwoli wedrzeć się w te miejsca, które są osłaniane przez przeciwnika, zatem nasza zdolność reakcji, jeżeli chodzi o szczebel operacyjny, znacząco się tutaj zwiększy, ale nie ukrywam również, że jeżeli chodzi o ten strategiczny element odstraszania, który pozwoli wysłać bardzo silny komunikat, że jesteśmy w stanie wykonać te zadania tak, jak sami zaplanujemy i kiedy o tym zdecydujemy, również będzie bardzo ważnym elementem budowania całego systemu bezpieczeństwa. To, co jest również bardzo ważne, to jest ponad miliard przeznaczony na zupełnie inną domenę, która pokazuje, że siły zbrojne podążają za nowoczesnymi trendami. Wspomniana tutaj przez pana ministra przestrzeń cybernetyczna. W chwili obecnej koncentrujemy się tutaj na rozpoznaniu i na systemach defensywnych, tak abyśmy nie byli wrażliwi na ataki w tym obszarze, ale również rozpoczynamy pracę, jeżeli chodzi o kwestie prawne i tutaj doktrynalne. Nie ukrywam, że jestem szczególnie zainteresowany również takim nowym wojskowym sformułowaniem, które pozwolę sobie teraz wprowadzić, mianowicie rażenie również w przestrzeni cybernetycznej. To wszystko pozwoli na uzyskanie zupełnie innych zdolności i zapewnienie naszego najważniejszego konstytucyjnego obowiązku obrony Rzeczpospolitej. Dziękuję.